Siemanko, jest tritsus, witam z kolejnego z serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie ludziska, otóż dzisiaj nastąpiła naprawdę e, fajna rzecz, znaczy w sumie to już to było dosyć dawno. E, tak, dzisiaj w ogóle gram na komputerze, próbuję sobie grać na, w Brawl Stars na komputerze zamiast na e, telefonie, żeby zobaczyć, jak to się nagrywa tak naprawdę. Wcześniej tego to raz chyba robiłem w ogóle w życiu, e, czy coś takiego, w każdym razie zobaczymy sobie, jak to wychodzi. Ej mordo, tak w ogóle chciałem ci przypomnieć, że poza tym kanałem mam także kanał vlogowy, który znajdziesz tutaj w karcie w prawym górnym rogu oraz swój własny sklep z koszulkami, gdzie możesz kupić między innymi koszulki Jerzy Tritsusa i dołączyć do naszego teamu Jerzy. Są one pod linkiem tritsus kropka titres kropka com. E, link jest także w opisie, więc zapraszam na mój kanał vlogowy, zapraszam do koszulek. Tak, ale przede wszystkim na vlogi. A teraz idziemy dalej do filmiku. I słuchajcie, dzisiaj zobaczymy sobie tak naprawdę jedną rzecz, którą chciałem poruszyć, że jedna postać na pewno będzie usunięta, a co najmniej, słuchajcie, będzie znerfiona. Otóż jest to Jacky. To jest zbyt mocna postać. Nie da się w żaden sposób rozwalić Jacky. I żeby to udowodnić, dzisiaj sobie trochę nią pogram, mimo że pierwszy raz gram na komputerze tak naprawdę, to i tak i tak myślę, że będzie mi szło dobrze, dlatego że to jest Jacky. I zobaczycie, że Supercell już niedługo, już niedługo na pewno da naprawdę duże zmiany do, tej, do, do tego zadymiarza, ponieważ patrzcie, no. To jest niemożliwe po prostu, to jest niemożliwe, żeby w ogóle rywalizować się z Jacky kompletnie. Nawet Shelly, która zawsze była postacią uważaną za taką, że o wow, nie da się w ogóle w żaden sposób, nie da się w żaden sposób nic zrobić, to teraz po prostu okej, o, dobra, zostałem pokonany, ale słuchajcie, za chwilę zobaczycie, po prostu nie ma szans w ogóle nikt z Jacky. Jeszcze ten Star Power, że inni dostają damage'a, jak po prostu my ich walimy. E, to jest po prostu zbyt wszystko O P. Jeszcze nie zdarzyło mi się ani razu chyba przegrać w ogóle e, tą, tą postacią. Czemu ja mam osobę, co się nazywa jak bot? Już wiem, dlaczego ludzie grają jak boty w mojej drużynie przynajmniej. O, o. Dobra. Bang, bang, bang. Okej, rozwalona. Pyk, dwadzieścia do szesnastu. E, oni mają teraz mocny team, szczerze mówiąc, na nas. Nie jestem w stanie do nich podejść. No ale jak już podejdę, to nikt nie jest w stanie mnie rozwalić. Za chwilę zagramy sobie e, też w showdowna ludziska. O, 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 o. O, dobra, to było dosyć bliskie. Oni chyba skumali, że są w stanie nas rozwalić z łatwością dosyć na dystans. E, I teraz, teraz to wykorzystują. O, o. Kurczę, no nie możemy ich gonić. No i dobra, git. Została rozwalona po prostu tylko, tylko dlatego, że podeszła na kroczek do mnie. Okej. O nie! Dobra, jeszcze go rozwalimy, jeszcze go rozwalimy, zobaczycie. Eee... O, o. Serio? dwadzieścia sześć do dwudziestu siedmiu?
O, nie, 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 nie możemy przegrać, bo wtedy to by pokazało, że nie mam racji wcale, a mam rację. <laughs> Dobra, ej, ale teraz trafił nam się naprawdę beznadziejny team i tak jestem gwiazdą gry. Mimo że po prostu nic nie robiłem, mimo że beznadziejnie grałem, i tak jestem gwiazdą gry właśnie. Dobra, zobaczmy sobie kolejną nagrodę. Kolejny raz, słuchajcie, na e, tak, że po prostu będziemy mieli trudność, ale dobra. Mimo że ta mapa jest beznadziejna pod Jacky, i tak, i tak mogę grać i wygrywać tym zadymiarzem, słuchajcie. E, I tak samo jest wszędzie, dobra, o. Wow, El Primo, taki jesteś mocny, wow, niesamowite. Niesamowite, El Primo. No patrzcie, on nie może mnie bić, dlatego że sam dostaje piętnaście procent damage'a od bicia mnie. Uwaga. Siemanita. Nara. O, o, dobra, ona czy strzeli z ulta? Nie, dobra, zregenerujmy się. Bang, bang, nara. O, ludzie, naprawdę, w sensie przez to denerwuje mnie granie dosyć, dlatego że po prostu w momencie, gdy spotykam Jacky, to wiem już, że jest przypał. Wiem, że jest przypał i że nie będzie się dało dobrze grać. Siema. <laughs> Ale oni muszą być wkurzeni, naprawdę. Patrzcie, ja sobie już z nich zacząłem robić żarty po prostu. Sobie zacząłem z nich robić żarty, a oni i tak i tak nic mi nie mogą zrobić. Dobra, ucieknijmy chwilę, oni nas będą gonić, przyjdą do Shelly, Shelly ich rozwali, nalajcie. Ej, Shelly, Shelly. Przeceniłem cię, serio cię tak przeceniłem aż. Dobra, chodźcie. O, o, o nie, jak skopałem, jak skopałem, damn. Ej, ten ult Shelly, który zamraża, jest naprawdę niezły przeciwko Jacky. Będę musiał to wytestować w sumie. Będę musiał to wytestować. O, o, zostałem zamrożony, ale w tym czasie moja Shelly będzie mogła ich rozwalić. Okej, i jeszcze to, ile ma H P po prostu. osiem tysięcy, osiem tysięcy prawie. Dobra, zapraszam. Zapraszam do Tritsusa. Zapraszam do bycia zniszczonym kompletnie. E, I widzieliście, że to są gry, w której każdy musi mieć zmaksowane postacie. Więc e, to nie jest tak, że teraz gram na nubków, tylko gram na ludzi, którzy mają swoje postacie zmaksowane. No i nice. Zwycięstwo, kolejne zwycięstwo, kolejny raz easy, kolejny raz jestem mistrzem, e, po prostu gwiazdą gry. Dziwne, że w ogóle nikt inny nie gra Jacky na tym trybie, to jest naprawdę dziwne. Dobra, gramy trzeci raz, być może teraz przegram, no ale e, dlatego, że... O, dobra, oni mają teraz w porównaniu do nas mega dobry team, mm, bo mają Dynamike'a, który tutaj tak naprawdę będzie siał przeciwko mnie spustoszenie, ale i tak i tak zobaczymy, e, co się stanie. Okej, witam. Dobra, już pierwszy rozwalony, oczywiście przeze mnie. <laughs> Najlepsze jest to, że da się rozwalić w końcu Shelly. O nie, ale oni mają nas na dystans, oni ma-, nas mają na dystans, więc my musimy się chować po krzakach i w ten sposób nabijać po prostu punkty. W ten sposób musimy nabijać punkty. Dobra, może uda się ich ściągnąć. Pyk.
Okej, udało się go ściągnąć, nice. Eee, no daj spokój, Tara, Tara, bo tą ser zaraz zetrę za karę. Co robi ta Shelly? Czy wy widzicie naszą Shelly? Czy ktoś z was ją widzi, czy tylko ja? Ktoś z was ją widzi, czy tylko ja? Co ona robi? Co ona robi? Ona nie umie korzystać z gadżeta. Ona nie umie korzystać z gadżeta, serio. O nie, nie, dobra, oni nas wezmą na dystans bez problemu. Chyba że, chyba że Tara trafi ich ultem. O, o. Teraz, jak ja dostałem... O, dobra, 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 cofam, to nie było złe. O, nice, kolejny ult, nice, dobra. I wygrywamy, i wygrywamy. Dobra, schowajmy się tutaj. Kurczę, przez tego Dynamike'a nie mogę podejść, nie będę gwiazdą gry. Najgorzej w opór, najgorzej w opór, ale dobra, i tak, i tak, tak naprawdę chodziło o to, jak się gra na showdownie, a nie tutaj, dlatego, że tutaj, jak mówiłem, ten zadymiarz jest dosyć słaby. O, o, dobra. Oni nas znowu będą próbowali dystansować mocno, więc po prostu... O, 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 kolcior, kolcior, zostaw mnie, zostaw mnie. O, se, jak można nie trafić ultem Tary? Czy ktoś kiedykolwiek, czy komuś z was kiedykolwiek to się nie udało? Dobra, wbijamy w nich. O, dobra, dobra, to było głupie, to było bardzo głupie, to było bardzo, bardzo głupie. O, co? Rozwalili ich? Nice. A, to nie było głupie, dzięki temu, że ich przyciągnąłem, mój team ich rozwalił. A, no nie, dobra, ale wygraliśmy po raz kolejny, teraz nie będę pewnie gwiazdą gry. O, kurczę. No ale dobra. To jest easy w takim razie. I patrzcie, patrzcie teraz. Zagrajmy sobie w starcie. Zagrajmy sobie w, sta- w starcie i wam udowodnię, że po prostu nie da się przegrać w żaden sposób Jacky. Okej. Dobra, witam. A tutaj wszyscy grają z kolei Jacky. Tutaj wszyscy grają Jacky, więc będzie troszkę, troszkę trudniej będzie, prawda? Dlatego, że wszyscy mają takie same szanse, teoretycznie, ale ja, no ja do tego jestem dobry w Brawl Stars, więc e, oprócz tego, że ich porozwalam, to jeszcze jestem dobry, więc e, okej, dobra, tutaj sobie stoimy. Patrzcie, to jest ogólnie super sposób na zdobywanie. Tutaj szybko tego. Okej, nice. Mamy już pięć, mamy już pięć, słuchajcie, tych Power Cubesów. Co to ma być? Chwila, czy on jest tutaj? Czy... O, dobra, nice. O nie, co? Jego na jednego strzała rozwaliłem. Co? Co się tu dzieje? Ej ludzie, naprawdę, co się tu dzieje? Czemu... Czemu to jest aż tak łatwe? Dobra, piszcie mi wy, co w ogóle w komentarzach. Napisz w tym momencie, co myślisz o Jacky i co myślisz o tym, że ta postać powinna zostać zdecydowanie bardzo, bardzo osłabiona. Wielkie starcie, nice. A, nie trafiłem ultem. Co za szkoda. Co za szkoda. I tak i tak to wygram. O nie, to jest aż przykre. Dobra, stoimy tutaj. Stoimy i czekamy. Ja, ja nie walczę, ludzie. Ja po prostu tylko i wyłącznie czekam. Ja tylko i wyłącznie czekam.
Ah, jakie to jest, ludzie, łatwe. Nie da się przegrać. Nie da się przegrać, to co to ma być? Chwila. Wiem, gdzie da się przegrać. Gdzieś, gdzie kompletnie nie zależy ode mnie rozgrywka. Tutaj. Gem Grab. Dajemy na Gem Graba, ludzie. Może uda nam się przegrać. Challenge. Challenge spróbujemy przegrać. Dobra, to jest kompletnie beznadziejna e, ten... Be, beznadziejna mapka na granie Jacky, więc zobaczymy. Może uda nam się w końcu przegrać. Może uda nam się przegrać, ludzie. Ale musimy się bardzo, bardzo postarać. Naprawdę, musimy się bardzo postarać, żeby udało nam się przegrać. Ale to jest chyba niemożliwe. Ojej, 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 przypadkowo, wow, przypadkowo kogoś tutaj rozwaliłem. O kurcze. O kurcze, ojejku. O, chyba kogoś złap... Ojejku. O kurcze, chyba kogoś przypadkowo... Chyba kogoś przypadkowo rozwaliłem, ludzie. Chyba przypadkowo wszystkich porozwalałem. Dobra, idziemy. Okej, może, może ktoś z naszej drużyny zostanie rozwalony albo coś. O nie, o nie, serio? Jeżeli to przeżyję, to usuwam swoje konto. Co? Ej, nie, cofam to, cofam to, nie usuwam swojego konta, w sensie... <laughs> Co to ma być, ludzie? Naprawdę, co to ma być? Tego konkre- kompletnie się nie da po prostu przegrać. jedenaście mamy, dobra. Dobra, ej, nie cofamy się, nie cofamy się w ogóle. Nie cofamy się, tylko rozwalamy ich, rozwalamy ich po kolei. Kompletnie gramy agresywnie. O nie, serio, wszyscy zostali rozwaleni po prostu kompletnie. No dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Piszcie, jak już mówiłem, co sądzicie o tym zadymiarzu. To jest straszne, że nie da się przegrać. No dobra, subskrybujcie, jeśli z wami żegnam, to na tyle. Na razie.